Stawaj do walki!
Znowu ty? Nie masz dość? Siniaki na życiu już ci przekwitły?
Nie gadaj tyle, tylko stawaj, mówię! Tym razem ja górą będę. Myślisz, że co? Ćwiczyłem z tarczą i kukłą z paku. Bacz na to i zważ, żem cię ostrzegał.
Nie mam czasu dawać ci następnej lekcji szermierki.
O nie! Tym razem to ja dam ci nauczkę.
Co? Przeszła ci ochota? Zaraza!
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak. Ale następnym razem...
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.